Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci.
Witamy serdecznie w naszym kolejnym filmiku. Dzisiaj witamy się z tarasów Tegallalang. Byłam tutaj już w sumie 2 lata temu. Dzisiaj jesteśmy tutaj razem. Jest bardzo dużo ludzi, tak jak słychać śpiewają, ale idziemy się przejść. Mamy dzisiaj taką fajną wycieczkę, fajną trasę, więc zaczynamy od tarasów, a co później? Zobaczycie.
Zobaczcie, na polach ryżowych Tegallalang dopiero zasiali, bo tu chyba się sieje. Dopiero ryż jest zasiany, więc na razie one są takie, że tak kolokwialnie powiem, łyse.
Łyse takie.
Ale za jakiś czas ten ryż będzie bujny i zielony i będzie to wyglądało zupełnie inaczej.
Byłam tutaj, chyba to był 2 lata temu marzec, nie? To one właśnie były calutkie zielone, były bardzo wysokie, a w tym momencie mamy porę suchą teoretycznie, bo wiele razy padał deszcz i jest łyso, ale jest ładnie. Pan budki zgubił.
Tegallalang to przepiękne tarasy ryżowe, które każdego roku odwiedzane są przez turystów. Znajdują się około 10 km od północnej części Ubud. Jest to jedna z najbardziej zielonych i najbardziej popularnych atrakcji na całej wyspie Bali.
Chodzimy sobie w sumie w tom i z powrotem i słuchajcie, okazuje się, że te tarasy ryżowe w tym momencie są jakby podzielone na dwie części. Na pierwszą część dostajecie bilet na wejściu i on kosztuje 10 tysięcy rupii, a na drugą część trzeba sobie jakby wykupić bilet, żeby w ogóle przejść tam dalej w te tarasy ryżowe i to jest takie dziwne, bo do tej pory, w sensie kiedy ja po raz pierwszy tutaj byłam, to tego nie było, jakby wszystko było w cenie jednego biletu i to jest takie trochę dziwne. Nie wiem, może jak byliście tutaj wcześniej, to dajcie znać, czy tak było, bo kiedy ja tutaj byłam, no to właśnie całe tarasy można było zwiedzać w ramach jednego biletu, a teraz?
A tym bardziej, że teraz tam po prostu nie ma nic na tamtych tarasach tak naprawdę, bo są łyse, jest tylko woda i dopiero posiany ryż.
Dziwne, nie? Zaraz wam pokażę, jak to jest podzielone. <laughs> Zobaczcie, tam ogólnie pan akurat teraz poszedł sobie odpocząć gdzieś pod tą budkę, ale tutaj ma swoje stanowisko. I tam dalej, nie wiem czy będzie widać, ale tam jest taki płotek, zobaczcie. I tarasy są po prostu odgrodzone. Ta cała część tutaj jest odgrodzona, więc nie można tam przejść. A jeżeli macie ochotę, też można tu przyjść. Właśnie te odkrzyki to nie są odgłosy dżungli, tylko panowie, którzy dopingują tutaj osoby huśtające się na Bali Swing, więc macie tutaj do wyboru raz, dwa, nie wiem, gdzieś była chyba jeszcze trzecia. Chyba tam jest trzecia, tam z drugiej strony. W każdym bądź razie, jeżeli macie ochotę, to można się huśtać i zrobić fajne foty. Ja się akurat boję, więc tego. Ale na przykład Wojtek ma taką foteczkę, tylko to była fotka robiona 3 lata temu w momencie, gdy się udawaliśmy na wodospady Sekumpul. Tutaj wam z tej strony wkleję, jak dokładnie wygląda ta fotka, więc Wojtek taką ma, a ja się cykam, no co.
Tylko że jak ja się huśtałem, to wtedy były piękne, zielone tarasy i to robiło cały efekt tak naprawdę, bo nie było widać tego bagna i wody, tylko było wszystko jak Jak dywan tego ryżu.
<laughs> Tak, bo to były inne tarasy właśnie. Tak. Trochę szkoda, bo tarasy są naprawdę przepiękne i oczywiście warto tutaj przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda, ale zdecydowanie radzimy zrobić to w porze deszczowej, ponieważ wtedy tarasy akurat z tej strony wyspy są piękniejsze, są bardziej zielone i takie malownicze. Niektórzy bardzo emocjonalnie podchodzą do huśtania się na tej huśtawce, rzeczywiście jest hardcore. <laughs> No ja podejrzewam, że robiłabym to samo, słuchajcie. A chciałam tylko dodać, że tutaj są właśnie różne takie spoty, tak jak tutaj na przykład macie 30 tysięcy za... <laughs>
Jeżeli byście się martwili, gdzie zaparkować motorek, to jest tutaj miejsc wszędzie. Po prostu wszędzie się znajdą, każdy z każdej strony chce was ulokować u siebie. Także nie ma z tym problemu. Bilet wstępu 10 tysięcy. Pełna infrastruktura, jeżeli chodzi o toalety, jedzenie, handel i wszystko tutaj po prostu kwitnie, nie?
Tak. Tak. Także my teraz ruszamy dalej, zaraz ustawiamy nawigację i let's go.
Herbatu czy?
Może być herbata, jeżeli jest, to pewnie.
Tam jest w butelce i w tym, no.
Owocki. Jesteśmy na jakiejś wiosce. To są nasze ulubione owoce. Te o... Dobre są. Zobaczcie, się okazuje, że zejście do wodospadu jest tędy. Nie widać go tak z drogi. Droga prowadziła na podwórko, więc no generalnie nie widać tego wejścia. Trzeba skręcić w prawo przy kiosku tą u pani. I co? Napiję się wody i spróbujemy jeszcze coś tutaj pokręcić wam, bo muszę uważać, żeby się nie poślizgnąć. Wow, tego jeszcze nie grali.
Najlepsze jest to, że nawigacja nas skierowała w podwórko. Tam w podwórku psy w klatkach pozamykane takie duże.
No.
No i my szukamy, szukamy, no ale mówimy, dobra, jedziemy tam do sklepiku, zapytamy, nie? Oczywiście angielski leży.
Paula troszkę tam po indonezyjsku, ale pani odpowiada, znaczy Paula mówi, ale pani odpowiada, no i nie do końca kleimy, wiecie, jeszcze.
No to nie do końca ogarniam, wiecie, jakieś podstawowe zwroty i to tyle.
No ale dobra, poprosiliśmy o dwie herbaty w butelce, pani je najpierw czyściła, czyściła, po czym ogarnęła się, że są po terminie, więc tam ich nie sprzeda. No ale dobra, wzięliśmy dwie butelki wody, za które zapłaciliśmy 10 tysięcy, czyli jakieś 3 złote. Zapytałem, czy motor tam może zostać. Tak, tak, okej, i pokazała nam pani, ale w życiu byśmy nie znaleźli tego, bo to trzeba było wejść tak jakby z drogi za mostkiem od razu w dół w krzaki, nie?
Nie, nie, nie ma opcji. Mhm. A już szczerze mówiąc myślałam, że się poddamy, nie? Ale fajnie. Dobrze, że wpadłeś na pomysł, że idziemy do kiosku i pani nam podpowiedziała.
No w końcu kiosk to centrum informacji, nie? Tak wygląda ścieżka do wodospadu, także
Oczywiście nie wzięliśmy nic na komary. Może właśnie lepiej robić hałas, żeby zwierzęta słyszały, że coś idzie.
może lepiej grunt, żeby deszcz nam tu nie spadł. A, bo tu schody prowadziły, ale zobacz. Małpy.
Co?
Małpy.
Żartujesz.
Nie.
A co jak będą?
No nic.
Myślisz, że uciekną?
Nie wiem, nie zwracajmy na nie uwagi.
Ale mnie pogryzły. Co ja wymyśliłam? Czyli co tu się wydarzyło?
No ulewa, wichura jakaś zawaliła to na ten, a że oni przez ten czas, jak turystów nie było, mieli ten wodospad prawdopodobnie w dół, to natura zaczęła sobie zagarniać te schody.
Ale słychać wodę. Słychać wodę już. Absolutnie nie polecam każdemu tej trasy. Na pewno nie z małymi dziećmi. Jest ciężko ogólnie tutaj się dostać. Nam się udało, ale gdyby nie pani, to byśmy się tu nie dostali. Za cholerę. <laughs> Ale słychać wodę, jest dobrze, jest dobrze.
Tutaj jest ołtarzyk, czyli ktoś tu zagląda. Tutaj rury biegną z wodą, czyli prawdopodobnie coś tu może będzie nawet. 100 metrów. 100 metrów do wodospadu. I tam jest taki gejzer, gejzer. Idziecie sobie, tutaj pękła rura. Psika wodą i akurat tak złośliwie, że na drogę, którą musimy pokonać. Patrzcie, jak ta nasza droga wygląda. Idziemy sobie między kamieniami, po kamieniach, przeskakujemy.
Jakiś lasy.
Jak zeszliśmy na dół, było na tablicy napisane 100 metrów <laughs> turn right, nie? No dobra, mówimy 100 metrów, to idziemy, idziemy, ale przez tą wodę coraz głębiej, coraz głębiej. Przeszliśmy ze 300 metrów, dopiero gdzieś tam zaświeciła się lampka, tam było napisane 100, nie najpierw turn right, tylko na metrach.
Turn right. Tylko po 100 metrach.
No i tak żeśmy dopiero doszli, więc wróciliśmy i idziemy w drugą stronę, więc
Boże, a myśmy buty ściągnęli, skarpety ściągnęli, zaczęliśmy iść już prawie po kolana w tej wodzie, no i Wojtek mówi, ty, Ale tam było przecież skręcić w lewo za 100 metrów.
W prawo.
Boże, w prawo, no, a my se heja, no to idziemy, słyszymy piękny szum wodospadu prawdopodobnie, chyba że jest tu wyżej ulica, nie wiem, zaraz zobaczymy.
Heja.
Ale jest fajnie, polecam, fajne błoto, a klapki zostały w skuterze.
Tak, klapki jak klapki, ale jeżeli macie buty do chodzenia w wodzie, to weźcie, bo ja już wdepłem w coś ostrego, wbiło mi się w piętę, więc nie polecamy.
No, oby nie było zakażenia.
Albo cieniutkie buty, które możecie pomoczyć. Także jak znak mówi 100 metrów i skręćcie w prawo, to skręćcie w prawo. Ostatnie schody. Aleśmy trafili. Ale my trafiliśmy.
O ja.
Jak? <laughs>
Super, akurat trafiliśmy chyba na jakąś ceremonię. Taką na wsi.
No. Część tu, część tu idzie.
Zobacz, że my mamy jakieś szczęście, nie? Że cały czas teraz wchodzimy na jakąś ceremonię. A my tacy upoceni. Ja się zabłąkałam.
Niestety nie możemy podać Wam dokładnej lokalizacji tego wodospadu, ponieważ uważamy, że jest to atrakcja nie do końca przeznaczona dla każdego. Wolimy, żeby te dane zostały jednak ukryte z tego względu, że miejsce nie jest ogólnie dostępną atrakcją dla wszystkich turystów, nie jest specjalnie oznaczone na mapie i wolelibyśmy, żeby nikt nie zrobił sobie krzywdy, więc pozwólcie, że lokalizacja wodospadu pozostanie naszą małą, słodką tajemnicą już na zawsze.
Udało nam się dostać do miejsca, które nazywa się Munduk Asri. I bylibyśmy tutaj szybciej. Nie błądzilibyśmy. Jakby nie to, że życzliwy pan zapytał się, dokąd jedziemy. A, tam jedziecie, to skręćcie tutaj w lewo i jedźcie, nie?
Przez jakieś wioski nas znowu poprowadziło, przez jakieś pole, psy nas oszczekały, krowy się na nas patrzyły, <laughs> jakoś tak dziwnie trochę.
No i psy...
No ale dotarliśmy, jesteśmy w Munduk Asri, nie ma tutaj chyba żywej duszy.
No.
Pobrano od nas opłatę w wysokości 10 tysięcy rupii indonezyjskich za osobę.
Za osobę. Idziemy zobaczyć, jakaś kura na nas napiera.
Ponoć są tutaj fajne, z tego co patrzyłam, spoty takie zdjęciowe właśnie, więc idziemy potrzaskać jakieś foteczki i zobaczymy, czy coś tu jeszcze jest ciekawego.
Są krówki, świnki, kogutki i wszyscy. Pełna wieś. Wsi sielska, wsi anielska. Tutaj dziki zachód.
Patrzcie, jakie creepy. To jest taki wóz. Konie ciągną go do nieba, nie? I tam są wagoniki.
Najbardziej creepy spot na Bali.
Tu rośnie jackfruit. Tam chyba jest taki chatka takich jakichś, no, hobbitów. No, domek hobbitów tu są domki hobbitów. Tu są domki hobbitów takie po przejściach.
Wygląda, jakby miało zaraz lunąć, a my jesteśmy tutaj w środku gdzieś jakiegoś, nie wiem, wypierdzielewa, bo tutaj nikogo nie ma w sumie poza nami. To musiała być fajna atrakcja turystyczna kiedyś, ale zobaczcie, jak to wszystko już jest zaniedbane. Być może też przez wiadomo co stało 2 lata ponad. Siemka, jesteśmy już po podróżach. W tym momencie jesteśmy w restauracji, moment, Van Szewa, chyba tak to się powinno czytać. Jest to jedna z naszych chyba takich perełek ostatnio, bo myśmy tutaj już byli. I kończymy tutaj naszą wycieczkę i dzisiejszy odcinek również. Więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie nam koniecznie łapkę do góry, zostawcie nam koniecznie subskrypcję, ponieważ bardzo nas to motywuje do kręcenia dla Was kolejnych fascynujących i pięknych wideo.
Jeżeli chcecie z nami zostać, to obejrzyjcie poprzednie odcinki i zapraszamy do kolejnych.
Ahoj wszystkim!